Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale e, z Don't Starve Shorts, of course. A i muszę Wam się przyznać już na samym początku, że e, mega podoba mi się nagrywanie tej serii, nie tylko ze, ze względu na to, co wydarzyło się w dzisiejszym odcinku, bo jest mega, mega fajny e, i uważam, że e, generalnie, mm, no zresztą sami zobaczycie, e, na początku standardowo sobie poogarniałam em, w bazie, troszeczkę pościnałam drzew, bo jednak trzeba było te deseczki, że tak powiem, dobić, żeby móc zrobić maszynę do magii. I powiem Wam szczerze, że udało się to, udało się w tym odcinku pierwszy raz od naprawdę niepamiętnych czasów. Dawniej te trzy maszyny to był mój standardzik, zawsze były na seriach, nie wiem, dawniej potrafiłam się skupić jednak na <clears throat> rozgrywce, a teraz, wybaczcie, jeszcze mnie troszeczkę po przeziębieniu trzyma. Um, korzystam z tego, że jeszcze jestem za słaba na treningi, ale już jestem w stanie mówić i nie boli mnie gardło, bo jednak e, ta chrypka, którą słyszycie, nie wiem, czy ją bardzo słychać, czy nie, um, mam nadzieję, że jakoś strasznie nie. <laughs> Przepraszam, ten odcinek będzie chwilkę dłuższy, bo po prostu chciałam się rozgadać na temat tego, jak ta seria jest cudowna. E, I szczerze zaczęłam się dzisiaj zastanawiać, czy w pewnym momencie nie przeniesiemy jej normalnie na, um, wiecie, tak, żeby można było grać e, na serię, po prostu, bo mm, bardzo się polubiłam z tą postacią. Ulepszanie jej to jest czysta przyjemność, karmienie jej to jest po prostu żaden wysiłek tak naprawdę. Jedyna zastanawiająca mnie kwestia to jest właśnie to, dlaczego na odcinkach bez głosu, które nagrałam sobie wcześniej, tak jak teraz nagrałam, a jestem w stanie mm, bezproblemowo rozwijać się. No zobaczcie, mamy szesnasty dzień, a ja już tak dużo zrobiłam, a porównajcie sobie z którąkolwiek moją serią e, normalną. Ja tam odnoszę wrażenie, że skupiam się tak bardzo na gadaniu, że zapominam, że mam cokolwiek e, robić. Mm, więc nie wiem, nie wiem, dajcie znać, co o tym sądzicie. E, no i będziemy się zastanawiać. Na pewno do trzydziestego dnia nie planuję e, przenosić tej serii na, e, że tak powiem, serię taką normalną, bo zrobiłam sobie miniaturki jako Don't Starve Shorts. <laughs> Jasne, to nie jest problem, żeby ją zmienić, niemniej jednak, wiecie, taka ładna liczba, trzydzieści, prawda? Ja bardzo lubię e, cyfry parzyste, niemniej jednak liczby parzyste, cyfry i liczby, może tak. <laughs> Więc wiecie, tak estetycznie by mi pasowały do trzydziestego dnia i mogę zmieniać miniaturkę. <laughs> Tak, to, także dodatkowo zastanawiam się też, czy ten tryb, na którym gram, bo zawsze gdzieś grając na trybie spokojnym mam ten taki komfort psychiczny, że mogę sobie umrzeć i nic się nie stanie, tak? Także <clears throat> to wszystko jest do, wiecie, do doprecyzowania, do ustalenia. Dajcie znaka, a ja biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka, bo mega fajnie się to nagrywa i ogólnie tak, wiecie, fajnie mi czas leci i ja aż chcę się więcej. <laughs> To co, ode mnie to na tyle. Do usłyszenia w kolejnych. Cześć. Pa, pa!